Dość tej farsy. Wedraj! Elle!
W co ty grasz?
W grę, którą przegrałeś.
Daj mi miecz! Zdychaj!
Muszę cię zabić.
Spróbuj. Nie jestem królem.
Szkoda, że stoimy po przeciwnych stronach. Widzę, że nie zapomniałeś, jak się walczy.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz?
Myślą, że to ja zabiłem Foltesta.
Było się nie bawić w żołnierza!
Dlaczego Wiedźmin zabija królów?
Byłem Wiedźminem.
Więc teraz jesteś najemnym zbirem. Powinieneś się poddać, gdy miałeś okazję.
Dobrze walczysz, chociaż nie tak jak kiedyś.
Mięśnie pamiętają. Wystarczy Wiedźmin i kilka elfów, żeby zabić króla.
Nie masz pojęcia, ile osób było gotowych nam pomóc.
Naiwniak, zdradzą cię.
Czas Iorwetha się kończy. Inni zostaną osądzeni i skazani za rozpętanie chaosu.
Więc dlaczego?
Byłeś jednym z nas, Geralt. Uratowałeś mnie. Teraz jesteśmy kwita. Twoja wiedźma zna się na czarach. Jak myślisz, da radę teleportować mnie do Aedirn? Jak będzie grzeczna, nie zrobię jej krzywdy.
Znajdę cię.
W takim razie do zobaczenia w Aedirn.